I jesteśmy w Bielsku, gościmy w mieszkaniu pana Stanisława Janickiego. Bardzo się cieszymy, że zgodził się pan, żebyśmy mogli do pana przyjechać. Ja pracuję w kinie Kosmos i właściwie pan jest takim ojcem chrzestnym nowego kina Kosmos i całego Centrum Sztuki Filmowej, bo przecież to pan otwierał z dyrektorem Brzezińskim Kino Kosmos, wtedy jako ośrodek Centrum Sztuki Filmowej, 6 października 2006 roku. I myślę, że pana związki z Silesia Film, z Katowicami i z Kosmosem są częste, bo przecież pokazywaliśmy w Kosmosie premierowo pana film Brat Papieża. Pokazywaliśmy również film o Grzegorzu Fitelbergu Spełnienie. I jak organizowaliśmy przegląd kina japońskiego, no to któż inny jak pan wygłaszał słowo wstępne, więc cieszymy się bardzo, że zaprosił pan nas do tej rozmowy. Myślę, że nie trzeba pana przedstawiać, jest pan wielką osobowością świata kultury, historykiem filmu, krytykiem, recenzentem, reżyserem, scenarzystą. Właściwie można by tutaj dużo, dużo wymieniać. Spotykamy się też z tego względu, że jesienią będziemy hucznie obchodzili pana 90. urodziny.
Jeśli dożyję.
No ale to jest, wydaje mi się, oczywiste.
Już to pani załatwiła.
Tak, ja to już tam na górze załatwiłam. Wprawdzie nie mam tam jakichś super znajomości, ale kto wie. Myślę, że ten numerek 90, który absolutnie się z panem nie kojarzy, bo właśnie osoby o tak dużej energii, o takim genie młodości, to ze świecą szukać, ale myślę, że no, ta 90 też właśnie chciałam zapytać, czy ona też pana nastraja do podsumowań, bo skądinąd wiem, że różne ekipy filmowe do pana się tutaj wybierają, nagrywają pana wspomnienia. A jak pan, bohater tych jesiennych naszych benefisów i uroczystości, co pan o tym myśli?
To jest piękny jubileusz, jak czasami pomyślę jeszcze przed przecież. No, że fajnie jest, no coś takiego, tego nie przeżyłem do tej pory.
I staram się po prostu w miarę żyć przyzwoicie, ale żeby też nie wpadać w jakąś euforię.
Powiedział pan kiedyś, że życie to odkrywanie nowych rzeczy i że zawsze pan szukał takich dziedzin aktywności zawodowej, które były jakby wielowymiarowe, które nie powodowały nudy, nie powodowały rutyny. Chciałam pana o to zapytać, bo jakby pana droga zawodowa była niezwykle różnorodna i czy nie wydaje się panu, że właśnie to, że ma pan tyle zainteresowań, że wciąż się panu chce nowe rzeczy poznawać, o nowych rzeczach pisać, bo przecież słyszałam, że planuje pan kolejne książki, że stąd to się właśnie bierze, ta energia życiowa.
Trudno mnie odpowiedzieć na to, bo to dotyczy mnie, a ja, i to też jest być może pewna cecha, nie przeprowadzam nie krytyki, samooceny w ogóle. Dlatego, że coś mi mówi, jeśli zaczynam coś robić, czego nie powinienem zrobić w różnych dziedzinach, to ja dostaję natychmiast sygnał. Stary, skończ. Więc to może tak mi pozwala. Poza tym wydaje mi się, że ja od urodzenia miałem te molekuły <laughs> zainteresowania. Mnie interesował i interesuje po dziś dzień, chociaż no już w tej chwili bardziej w sposób wybrany, po prostu świat, życie. Nawet niekoniecznie ludzie, ale to, co się działo. Stąd przecież była moja cała droga twórcza, w cudzysłowie. To było to, że już jako młody chłopiec, ale to też wpłynęła rodzina na to i tak dalej, i tak dalej. Ja miałem wyraźny obraz, co ja chcę robić. Ale nie tak, że konkretnie coś, tylko coś właśnie. I to coś to było w sposób, oczywiście dzisiaj się wstydzę, ja chciałem być tym, kto dyryguje, dosłownie i w przenośni,
No tak, dosłownie chciał pan być dyrygentem.
tak, dyrygentem, no tak jak pani zapewne już wie, po prostu okazało się po kilku latach, zamiłowanie i miłość do muzyki trwa oczywiście, to jest rodzinne, no natomiast zrozumiałem dosyć szybko, że nie, że ja <laughs> wybitnym właśnie chociażby Grzegorzem Fitelbergiem czy innym nie będę. Ale miałem w zapasie drugą taką rzecz, mianowicie właśnie reżyserię filmową. Bo jak ja jestem reżyserem, no to ja coś robię i wiem, że robię to, co chcę, i jak chce. No oczywiście,
I też pan dyryguje ekipą.
no to dobrze, że ekipa tego nie słyszy, że dyryguję.
W pewnym sensie.
Ja nigdy nie dyrygowałem ekipą, natomiast bardzo dobrze żyłem z ekipą, ponieważ nie stawiałem zadań, o których wiedziałem, że są nie do wykonania, tylko oni wiedzieli, że na mnie mogą polegać, że ja, a poza tym też i inne rzeczy, że ja nie zrobię świństwa. No jak pani wie doskonale, środowisko filmowe plus jeszcze teraz nieszczęsna telewizja, to jest pokusa bez przerwy, że po to, jeśli chce się dojść do czegoś, to przy okazji trzeba, nawet nie przy okazji, tylko z konieczności, trzeba jednak się, przepraszam za wyrażenie, ześwinić. Mnie, tak mi się wydaje, udało się nie ześwinić. Ja byłem przez ekipy lubiany, teraz jeszcze wspominany czasami. Nie, ja byłem bardzo wymagający, ale ja rozumiałem, co można, a czego nie można, a do czego trzeba się bardzo przyłożyć. I wszystkich traktowałem w ekipie zawsze równo. Tam pierwszy reżyser, drugi reżyser. Nie istniało.
Zawsze pan podkreślał wartość pracy zespołowej, że film jest jakby dziełem pracy zespołowej. Ale chciałam zapytać o coś innego, bo do reżyserii doszedł pan poprzez dziennikarstwo. Dziennikarstwo było pana pierwszym zawodem i to jakby wyuczonym, studia dziennikarskie, ale powiedział pan też, że właśnie to doświadczenie dziennikarskie bardzo się przydało przy reżyserii. Przede wszystkim i jakby doświadczenie krytyka filmowego, bo pomagało bardzo przy poszukiwaniach dokumentacji i to jakby było to, czego się pan nauczył jako dziennikarz, jak szukać, jak docierać do informacji. I powiedział pan też, że później ten etap montażu filmu, no to tu wtedy budził się w panu krytyk filmowy, czyli to, co robił pan wcześniej, no jakby pana do tej reżyserii doprowadziło i to się wszystko przydało, całe to doświadczenie w prasie filmowej, festiwale filmowe, recenzje, to wszystko, co pan robił, zanim pan zaczął reżyserować, a zaczął pan reżyserować w sumie dosyć wcześnie, prawda? Bo to była współpraca też z Bogdanem Dziworskim.
73 rok. Od tego się zaczęło. To znaczy, jeśli pani pozwoli, to moje dojście do w pozycji reżysera filmowego, to wszystko, o czym pani wspomniała, to było w jakiś sposób przygotowaniem, zrozumieniem odpowiedzialności za słowa, odpowiedzialności za to, czy coś można zrobić, czy nie można zrobić i tak dalej. Tak, ale ja wtedy o tym nie myślałem. Ja myślałem wtedy w ogóle, żeby związać się z filmem. Dlatego zacząłem pracę przecież nie w filmowym piśmie, tylko w wojskowym, ale już tam, jak tylko mogłem, to się dorwałem do pisania o filmie. Niestety gdzieś mi to zaginęło. Pierwsza duża recenzja, jaką napisałem, nie mówię o tej krótkiej <laughs> opowieści o Kazie, bo to była rozmówka, to nie było to, tylko już własny ten, to był zresztą z dumnym tytułem Czas walki, czas miłości. I to było o dwóch pierwszych, nie pierwszych, ale znaczących filmach Jerzego Kawalerowicza, czyli Celuloza i Pod gwiazdą frygijską. I to mnie, nawet mnie samego, bo to była gigantyczna <laughs> recenzja, po prostu tak mi dało do myślenia, że choroba, to tu można tyle. Bo to nie jest, tak, tu nie jest to, że się pisze, że coś się stało, tylko tu jest kawał życia, ludzi i tak dalej, i tak dalej.
Tyle można zrobić.
I to mnie utwierdziło, ale wiedziałem też doskonale, że ja już do szkoły filmowej się nie dostanę. Ja zresztą przegapiłem rzecz, bo byłem <laughs> w oddziałach służby Polsce i moje papiery, no i tak, nieważne, ale to wiedziałem, że moja droga do filmu musi być zupełnie inna, nie przez szkołę filmową. No i to się w jakiś sposób udało.
Przez praktykę, przez doświadczenie.
Tak, przez praktykę, ale też najpierw był ten Żołnierz Wolności, no ale to były 2-3 lata, ale potem zostałem przejęty przez tygodnik Film. No i tu już byłem w branży. Zresztą z fantastycznym zespołem, a najbardziej fantastycznym naczelnym redaktorem, Bolesławem Michałkiem. To był niezwykły człowiek, naczelny. I on wiedział, co kto <laughs> potrafi, a co z kogoś można też i jeszcze wydobyć. No i to była znakomita szkoła, taka no, w sferze myślowej, ale już była jedna cecha, mianowicie ta, że ja pisząc, mnie interesowało nie o czym jest ten film. Mnie interesowało, jak ten film został zrobiony. I To nie było wymyślone, ja dopiero po pewnym czasie zauważyłem, że ja robię coś, kurczę, bardzo podobnego. Miałem kontakt, no tu już jako krytyk filmowy, no z najwybitniejszymi reżyserami, nie tylko reżyserami. Miałem kontakt no, z wierchuszką polskiego filmu. I oczywiście nie administracji, tylko twórcy.
Tylko z wybitnymi twórcami.
I dałem temu wyraz. W 62 roku ukazała się, ale w 60 roku to robiliśmy. Pierwsza moja duża, a była jeszcze wcześniej, ale to może potem opowiem, bo jest zabawne. Po prostu w Polsce, ale nie tylko w Polsce, z reżyserami się rozmawiało w sposób bardzo typowy. O czym będzie film, o czym, kogo pan zaangażował, a jacy aktorzy zagrają. Mnie to kompletnie nie interesowało. Mnie interesowało, co musi zrobić dany specjalista, scenarzysta, reżyser, operator, aktor i tak dalej, żeby mógł powiedzieć, że to jest jego dzieło. Do tego jakby dążyłem, ale zanim do tego doszedłem, to właśnie zrobiłem rozmowy. To jest unikat zupełny. Zresztą nawet jakieś wydawnictwo kiedyś chodziło, żeby to wydać jeszcze raz. I to jest, powiem, to się nazywa Polscy Twórcy Filmowi o sobie. Pierwszy scenarzysta Strawiński, reżyserzy Munk, Wajda, Kawalerowicz, Lenartowicz. Operatorzy, stara szkoła Stanisław Wohl, nowa szkoła Jerzy Wójcik. Aktorzy Zbyszek Cybulski, Tadeusz Łomnicki, <laughs> Gustaw Holoubek i na okrasę to już wymyśliłem sam, żeby była kobieta, że takie męskie się zrobiło i pani Lucyna Winnicka, którą potem oczywiście żeśmy się przez Kawalerowicza zaprzyjaźnili i tak dalej, i tak dalej. I ja wpadłem na to, że kurczę lada, przecież ja w tym zestawie mi ktoś brakuje. No kto mi brakuje? No kompozytor. I wymyśliłem właśnie Andrzeja Markowskiego. Wtedy on był, tak jak mówię, dyrektorem Filharmonii. Muzykę przede wszystkim robił dla Munka, ale też i inny. Jak się przejrzy, to jest częste. No, w związku z tym, i to była też moja metoda, ale być może wynikało to z tego, że już fama była, że ja świństw nie robię.
I po prostu zadzwoniłem do niego, powiedziałem, o co chodzi, on się zgodził w ogóle bez gadania. Aha, wszystkie te rozmowy, i to jest ciekawe, były nienotowane. Ja nie znosiłem notowania rozmowy. No bo jak ja rozmawiam, to ja patrzę <laughs> na mojego rozmówcę.
Kontakt wzrokowy.
Tak, a nie, że ja siedzę i gwałtownie streszczając jeszcze <laughs> coś notuję.
Czyli nagrywał pan te rozmowy?
I tak, i to była sensacja. Ja nagrywałem, nikt nie miał wtedy magnetofonu tego. Jak mnie się udało gdzieś kupić, oczywiście na lewo, nie w sklepie, to była taka skrzynia wielka, ważyło to chyba z 20 kilogramów, nie do uniesienia.
Czy miał pan asystenta, który panu to nosił?
Tak, nazywał się Stanisław Janicki. <laughs> I to był szpulowy. I na tym ja nagrywałem. I to było jedno z moich największych nieszczęść, ponieważ nie było taśmy. Mnie się udało <laughs> ukraść, wyprowadzić, nazwijmy to, z radia, gdzie miałem swoich znajomych, zresztą potem też i pracowałem, po prostu taśmy, bo to były szpulowe.
Zorganizować.
Tego nie było w sklepie w ogóle nie. I mnie się udało zorganizować do tej pracy, to było gdzieś jakieś 4-6 godzin. No dobrze, i tu się zaczyna nieszczęście. Ja nagrałem, powiedzmy, Munka. No i teraz nad tym pracowałem, spisywałem. I byłem umówiony z Wajdą, ale nie miałem już taśmy. W związku z tym musiałem kasować.
Czyli nie zachowały się oryginalne nagrania tych rozmów.
Niestety nie było, jeszcze zachowało się jedno, nie pamiętam już kto, bo nawet mam chyba tą taśmę gdzieś, chociaż dzisiaj to odtworzenie tej <laughs> nie jest tak proste. I im więcej lat, jak zaczęli oni ubywać, a ja miałem rozmowy, które trwały no, przeciętna 4 do 5 godzin. Dwa razy żeśmy się spotykali zawsze, ale ja nie miałem taśmy na więcej. I jak ja się uzmysłowiłem, <laughs> Boże kochany, ja kasowałem Zbyszka Cybulskiego. Nie ma pani w tej chwili, jaką pani ma dźwiękowy ten, jakieś kawalątka. A ja miałem 4 godziny rozmowy ze Zbyszkiem Cybulskim, Holoubkiem i tak dalej, i tak dalej. Zresztą to było dla nich też dobrze, bo ja sobie wyrabiałem w ten sposób nazwisko w środowisku. I po tej książce to już nikt <laughs> nie pytał, co tego.
Nikt już panu nie podskoczył.
Tak, nie, jak prosiłem, czy moglibyśmy, była tylko kwestia ustalenia daty i miejsca spotkania.